Nauczanie domowe. Wtorek, drugi tydzień zwykły. Psalm 111, wersety 1, 2, 4, 5 oraz 9 i 10. Tytuł: Zgłębiać dzieła Pana. Z całego serca będę chwalił Pana. W radzie sprawiedliwych i na zgromadzeniu. Wielkie są dzieła Pana, zgłębiać je mają wszyscy, którzy je miłują. Sprawił, że trwa pamięć Jego cudów. Pan jest miłosierny i łaskawy. Dał pokarm bogobojnym, pamiętać będzie wiecznie o swoim przymierzu. Zesłał odkupienie swojemu ludowi, na wieki ustanowił swoje przymierze. Imię Jego jest święte i wzbudza trwogę, a Jego sprawiedliwość będzie trwać na wieki.
Zgłębianie dzieł Bożych jest powinnością ludzi wierzących. Dalej psalmista podkreśla powinnością tych, którzy kochają Boże dzieła. Mówi bowiem, wielkie są dzieła Pana, zgłębiać je mają wszyscy, którzy je miłują. I jeśli przyglądamy się uważnie temu, co Bóg robi, odkrywamy piękno, odkrywamy sens, odkrywamy głębię działania Bożego. Natomiast powierzchowne spojrzenie albo czasami lekkomyślne przypisywanie Bogu jakichś działań albo zaniechań powoduje, że mamy do Boga pretensje, czasami wątpliwości i niepewność. Dlatego psalmista mówi: zgłębiaj. Dlatego przyglądaj się baczniej temu, co Bóg robi. Możemy powiedzieć, cała tradycja Kościoła jest pełna takich rozważań, pełna takich miejsc, w których to się dzieje. Choćby sposoby i formy modlitwy. To lectio divina, które rozwinęło się przez wieki. Nabożeństwo różańcowe, które pojawiło się w trakcie historii. Nabożeństwo drogi krzyżowej, gorzkich żali, godzinki. To wszystko są punkty, w których pobożność ludzka wyraża się w tym, że rozważa dzieła Boże. I uwaga, tak powinno być. Tak powinny wyglądać te wszystkie nasze działania. Chodzi o rozważenie dzieł Bożych. Chodzi o przyglądanie się bardziej gruntowne, bardziej szczegółowe, bardziej uważne temu, co robi Bóg. W momencie, kiedy przeakcentujemy ludzkie działanie, chcemy, żeby to nabożeństwo było upiększone.
Nie ma w tym nic złego, jeśli ono lepiej osiąga skutek. To znaczy, jeśli coś pomoże nam przybliżyć się do zrozumienia dzieła Bożego. Tak, to wtedy dopowiedzenia na różańcu, czy kazanie w czasie gorzkich żali, to są jak najbardziej elementy, które nas przybliżają. One nam lepiej tłumaczą, lepiej motywują, rozświetlają to dzieło Boże, któremu nabożeństwo jest poświęcone. Ale jeśli przeakcentujemy właśnie ten ludzki sposób, nazwijmy tak, udoskonalenia, to nagle można odwrócić całą sprawę. I droga krzyżowa, którą odprawiali biczownicy, nagle staje się bardziej zwróceniem uwagi na to, ile ja cierpienia wziąłem na siebie, ile ja ofiary złożyłem Bogu, zamiast patrzeć, co Bóg zrobił dla mnie. I tu jest to niebezpieczeństwo. Kiedy stajemy do modlitwy, kiedy przyglądamy się temu, co Bóg robi, to nasza uwaga ma być skierowana na Niego, nie na nas. Oczywiście nasz udział jest ważny. To, że ktoś jest gotów ofiarować cierpienie, jest piękne. Tylko żeby nie odwracało istoty sprawy. Nie przewracało do góry nogami tego, o czym mówi psalmista. Boże dzieła są wielkie, a nie moje. Zgłębiać mają wszyscy to, co Bóg zrobił, a nie to, co ja zrobiłem. Istota musi zostać zachowana. Prośmy, aby nie pomieszały się nam te porządki, aby nasz udział ważny, potrzebny, ogromnie motywujący i wskazany, ale nie może być przeakcentowany. Niech w tym rozważaniu dzieł Bożych, w każdym momencie, na każdym nabożeństwie, w każdej formie pobożności pobłogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec, Syn i Duch Święty. Historii nabożeństwo drogi krzyżowej, gorzkich żali, godzinki.